I nie jesteś sam w tym samochodzie. Czy mogą dać znak życia, że są cali i zdrowi?
Kurwa, co ty, dziadek, robisz, kurwa?
Dzień dobry.
Przechuj!
Czy ty jesteś
Na płyty były.
Ja miałem gdzieś takiego Thompsona.
Na płyty?
Na kasety.
Ja też na... Nic nawet nie zostało.
Kurwa mać.
Pojedziesz i co robisz?
Teraz jest takie dupne rondo.
Ja pierdolę! Co się stało?
Olej rozlany. Olej. Się, się, się dziwko.
Uważaj. A co ona pokazała?
Ol... Nie wiem, co pokazała.
Głowę ci się popukała, idiotka.
Tamten co? Uh!
Co on zrobił?
Obróciło go.
To masz matę. Ja pierdolę. Ale on wyjeżdżał, bo...
Kurwo! Ja pierdzielę!
A powinno być u góry? Powinno być u góry. A ten. O kurwa! Ja pierdolę. O kurwa jeża. Co to kurwa było? Sarna. Jasny chuj.
Laki i ból nóg prawie nic nie pomaga. Dlatego stworzyliśmy Dobenox, silny lek, który zmniejsza nadmierną lepkość krwi. Dobenox Forte. Teraz bez recepty. Dobenox dwieście pięćdziesiąt i Dobenox Forte pięćset miligramów kalcium dobesilatu.
Ty kurwa debilu.
Halo?
Bez kary.
Nie powtórzę tego.
Jezu, no. A to nie chodzi o to, tylko nie, nie to powiedziałem.
Powiedziałeś to na kanał.
Brzydkie słowa.
To powiedz, że nie wiem, że jak powiedziałem. To, a nie, serio, bo to mam... O kurwa.
Powiedziałeś, jak przeciwnik.
Tam jest.
No, sorki.
Jak tam coś robisz. Jakbyś zrobiła to dla mnie, to bym był wdzięczny. No, bo on jest... Patrz!
O matko.
Ładnie, ładnie w las. Ładnie w las.
A który ten? Któryś wyjeżdżał, tak jak my, tak?
Wiesz co?
Tam się komuś nic nie stało.
Ja pierdolę, Hubert.
Jezus!
Ja pierdolę.
Baba się przewróciła. Jezus Maria, ale się wystraszyłam.